Siema wszystkim. Taki ciekawy może temat wyszedł. Poniekąd o tym mówiłem gdzieś tam, natomiast niekoniecznie w tym kontekście, więc postanowiłem nagrać. Przed chwilą dostałem komentarz na YouTubie, no i postanowiłem to nagrać. Z pamięci przytaczam. Damian, czemu śmiejesz się z innych? Widziałem parę twoich walk. Słabe, może weź się za trening, zamiast się tam z innych śmiać. Generalnie słuszne stwierdzenie, tak? Przynajmniej w wielu, w większości okolicznościach. Natomiast z kogo się śmieję, kogo się czepiam? Śmieję się z ludzi, którzy lansują się na mistrzów, sami przy tym nic nie umiejąc. Ja w życiu nie powiedziałem natomiast, że jestem mistrzem czegokolwiek. W czymś jestem najlepszy, owszem. Natomiast są to rzeczy, w których nie bardzo można być mistrzem. No można być ekspertem, tak? I to często mówię. A słowo ekspert to nie jest, że najlepszy z najlepszych. Słowo ekspert to jest, że jest się na pewnym poziomie eksperckim. Ekspertów danego tematu jest sporo. Sporo, sam ich przytaczam, zresztą lista moich współpracowników pod postami na Facebooku czy na Instagramie. Tam wiele z tych osób to współpraca, to nie są firmy, tylko są ludzie, którzy działają, to są instruktorzy i którzy są ekspertami. Wszyscy są ekspertami danego tematu, tak? I tam jest wiele osób, które działają w podobnym temacie lub wręcz takim samym i też dalej są ekspertami tego tematu. Bo bycie ekspertem to jest pewien poziom ekspercji. Ekspercji to z łaciny od zgromadzonego doświadczenia, tak? Więc śmieję się z ludzi, którzy właśnie nic nie potrafią, a lansują się na mistrzów. I ich się czepiam. Mało tego, są to ludzie, którzy działają w działce, w której od przekazywanej wiedzy zależy czyjeś życie.
Więc ich się czepiam. To są ludzie, którzy nigdy nie walczyli, a robią z siebie mistrzów. Nie chodzi o to, że kiepsko im idzie, że coś słabo wykonują. Bo na przykład taki Zbyszek Syc, zwłaszcza w kontekście swojego wieku, jest naprawdę bardzo sprawny. I to mówiłem od początku. I jego sprawność jest naprawdę bardzo, bardzo wysoka. Pewnie nawet jest, jak mówiłem, tak zakładam, zresztą takie jest moje założenie, jest bardzo miłym, przyjemnym, kurczę, gościem. Niestety naraża ludzi na niebezpieczeństwo, na utratę zdrowia i życia i dlatego się czepiam. Nigdy natomiast z kogo się nie śmiałem. Nigdy natomiast nie śmiałem się, nie czepiałem się nikogo, kto jest zawodnikiem, walczy, ciężko trenuje, robi co może. I niezależnie od tego, jak dużo umie czy nie umie. Niezależnie. Niezależnie od tego, czy jest na Instagramie, czy go nie ma. Ludzi, którzy widać, że ciężko trenują i po prostu pokazują to, biorą z tego motywację, może szukają sponsorów. Niezależnie od tego, mogą sobie znaleźć, mając, jak potrafią się zakręcić, to nawet potrafiąc mniej od kogoś innego, mogą sobie znaleźć sponsorów jako drogę do swojego sukcesu. I nie śmieję się z tego, że no, nie powinien mieć sponsora, bo za mało potrafi. Umiejętności interpersonalne to też są umiejętności i jak ktoś je ma i potrafi je wykorzystać, chwała jemu, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dlatego na przykład nie rozumiem zawodników, którzy po prostu nic nie robią w kierunku pozyskania sponsorów, stają tylko, no bo ja powinienem mieć, mi się należy, i plują na tych, którzy mniej potrafią w sensie umiejętności walki, ale potrafią sobie zorganizować coś. Trzeba rozwinąć sobie umiejętności interpersonalne albo rozstać się z gotówką i znaleźć jakiegoś tam marketingowca, czy jakiegoś nawet nie eksperta marketingu, tylko gościa, który po prostu widać, że jakoś to ogarnia, sobie załatwia tych sponsorów, który, żeby mi pomógł to załatwić, albo żeby mi wręcz pozałatwiał, tak? Wielu ludzi broniłem, wielu ludzi, którzy są w internetach i po prostu robią swoje i to pokazują. Dlaczego? Pokazują, bo taki jest teraz model życia, model funkcjonowania, chcą kogoś czymś zarazić i bardzo dobrze. I dopóki nie dają wskazówek z pozycji eksperta w temacie, w którym tej ekspercji nie mają, i dopóki te wskazówki nie narażają kogoś na utratę zdrowia i życia, to też się nie odzywam. To też się nie odzywam.
Zresztą z reguły zwracam komuś uwagę prywatnie. Piszę, hej, siema, widziałem to nagranie, ja mówię, ale to niestety tak nie jest, nie powinieneś tego mówić, tak mówić, bo w rzeczywistości jest tak, tak, tak i tak, a to, co mówisz, może ich narazić na niebezpieczeństwo. Jak ktoś zachowuje się trzeźwo, uprzejmie, rozsądnie, wykazuje troskę o swoich podopiecznych, nawet nie o swoich podopiecznych, tylko o zwykłych ludzi, do których dociera jego przekaz. Aha, okej, dzięki, czy mógłbyś pomóc, czy coś. No to ja oczywiście w pewnym zakresie pomagam zupełnie za darmo naprostować ten program. Natomiast jak chcę więcej, no to wiadomo, że wtedy mówię, przyjedź, wpadnij na szkolenia, no to dowiesz się wszystkiego. No to jest normalne, bo ja tak zarabiam na życie. Natomiast bardzo dużo wiedzy, co widać po kanale, oddaję zupełnie za darmo. Takiej wiedzy, o której większość tych, którzy się lansują na, znaczy większość ludzi, instruktorów, a wszyscy ci, którzy się lansują na mistrzów, ekspertów na YouTubie, wszyscy tutaj influencerzy z dużą liczbą wyświetleń, mniejszą, większą na YouTubie, którzy robią z siebie tam mistrzów, ekspertów lokalnych, galaktycznych, globalnych i wszystkich innych, nie mają zielonego pojęcia, to ja to daję za darmo. A oni jak coś z tego łykną, to oni biorą za to pieniądze. A na koniec moje walki. Słabo wyglądające. Słabo wyglądały. Ja może powiem, dlaczego tak wyglądała część z tych walk. Czy to jest tłumaczenie się? Nie. Przedstawiam fakty. Jak ktoś uzna, że w tych warunkach to dalej była gówniana walka, niech mówi, że gówniano walczę. Jak ktoś uzna inaczej, okej. Generalnie koło kalafiora mi to lata. Bo ja mam wyznaczniki, którymi się kieruję. Mam też w kręgu znajomych profesjonalnych fighterów z bardzo wysokiego poziomu i to z różnych formuł, z różnym zakresie umiejętności i ich zdanie mnie interesuje. Jest dla mnie jakimś tam wyznacznikiem. Nie wszystkie moje znajomości są publiczne z różnych względów i tu mówię o tych czysto sportowych, że się z kimś znam, że z kimś wymieniam, że z kimś trenuję. Czasami ja sam uznaję, że opublikowanie znajomości ze mną mogłoby nie być dla nich na rękę i wyperswadowuję to im gdzieś tam. Ktoś nie ma nic przeciwko temu, wręcz przeciwnie, uznaje, że tak, że tu działamy publicznie i tak dalej.
to nie mam z tym problemu. Jeśli to jest jego twarda decyzja i ja nie jestem w stanie mu tego wyperswadować, wtedy tak się dzieje i to znajomość jest publiczna. Jak na przykład znajomość z Dawidem Drobiną, z naprawdę rewelacyjnym grapplerem, bardzo dobrym zawodnikiem MMA, bardzo dobrym trenerem, gdzie zapraszam na wspólne nagrywki dotyczące brazylijskiego jiu-jitsu. Wspólnych o tyle, że ja służę tam <laughs> za manekina, bo nie jestem na jakimkolwiek poziomie, żeby rad w tym temacie jakiś tam udzielać i instruktaży. Oczywiście jak ktoś jest na niższym poziomie i ta moja wiedza to jest wiedza uzyskana od ludzi takich jak Dawid Drobina, Zbigniew Tyszka czy inni, że to jest od nich, więc ja wiem, że to jest ten, to ja to wtedy przekazuję, ale mówię po więcej, to idź, idź tam, ci jakoś to dokładnie wyjaśnia, a przede wszystkim cię tego bardzo dobrze nauczy ten czy tamten człowiek, tak? Nigdy nie przypisuję sobie czyjejś wiedzy. I moje walki dlaczego tak słabo wyglądały? Ano dlatego, że walczyłem na przykład wychodząc do walki plując krwią, ledwo mogąc złapać oddech, bo miałem zapalenie płuc. Wychodziłem do walki po praktycznie roku nic nie robienia, staczając się wręcz z kanapy, bo zadzwonił trener, że druga strona go wystawiła, trener, który jednocześnie tam zajmował się organizacją walki, druga strona go wystawiła, nikt nie chce tej walki wziąć, bo jest tylko tydzień do. I czy ja bym wziął? Ja mówię, przedstawiłem warunki, żeby podjął świadomą decyzję, że mój stan psychofizyczny nie jest najwyższych lotów. Powiedział, że nie ma problemu, zrobisz ile możesz. I okej, i walczyłem. A do tego byłem po 4 nockach z rzędu, a przed samą walką spałem 3 godziny, a potem miałem kilka godzin drogi. Może dlatego słabo wyglądałem, może dlatego, że miałem walkę, do której się szykowałem w formule MMA, do przeciwnika, który specjalizował się w grapplingu. Najpierw jednego, potem drugiego. A potem wyszło tak, że jednak ta walka odbyła się ze specjalistą Muay Thai w K1, więc siłą rzeczy, skoro cały cykl przygotowań był taki, a nie inny, to walka była właśnie, właśnie taka. Jak ktoś chce Zobaczyć dobrą walkę. Ja wiem, czy dobrą. Z Wnukiem Lipińskim była całkiem niezła walka, myślę. Bardzo dobra bitka, dobra mucka, więc nie myślę, żeby ta walka była słaba. Przygotowywałem się do niej, aczkolwiek trenowałem sam. Nigdzie nie jeździłem na sparingi do tej walki. Także generalnie montaż z Rockiego można by tutaj do niej zrobić i ta walka była całkiem, całkiem niezła moim zdaniem. Były walki, do których wychodziłem mając, o ile w moim przypadku można mówić o niedowadze, ale niedowagę 15, 20, 25 kg. To też ma jakiś wpływ. Myślę. I może dlatego wyglądało to słabo. Jak ktoś chce zobaczyć walkę, do której się przygotowywałem, jeździłem, pracowałem z trenerami, nie walczyłem, nie przygotowywałem się sam, no to na Fightboxie gala TFL tam jest, w Polsce jest nigdzie nie do zobaczenia, bo była transmitowana na Fightboxie, tam jest płatna. Jak ktoś chce za to zapłacić, powiem szczerze, że nawet ja tej walki nie widziałem. <laughs> Nie chciało mi się tracić pieniędzy. Ale z wewnątrz jestem w stanie powiedzieć, że walka była bardzo fajna, bardzo dobra. Jedyne, co mój obraz jej zepsuło, to rozmowa z przeciwnikiem, który powiedział, że właśnie z kolei on do tej walki miał no, utrudnione przygotowania ze względu na jakieś osobiste zawirowania. Natomiast, jak ktoś mówię, chce ją zobaczyć, jest na Fightboxie. Jest na Fightboxie. Także, moi drodzy, jeszcze raz podsumowując, w życiu nie nabijałem się, nie śmiałem się z osoby, która trenuje ciężko, niezależnie od tego, czy się pokazuje w internetach, czy nie, ale nie lansuje się na nie wiadomo kogo. Jak ktoś się lansuje na nie wiadomo kogo, to się z niego śmieję nawet wtedy, kiedy jest ode mnie lepszy. Na przykład Conor McGregor, śmieję się z niego cały czas. Kilkoma epitetami mógłbym go obdarzyć. A szczerze, z racji różnic wagi, siły, tylko to nawet to pewnie i tak bym z nim wygrał. Ciekawe stwierdzenie, co? No, możecie obstawić. Jak zorganizujecie walkę, bo chcecie się przekonać, jak dostaję wpysk od Conora, no to jestem do dyspozycji. <laughs> Natomiast nigdy w życiu z kogoś, kto pracuje ciężko, trenuje, robi co może. Jeśli natomiast się lansuje na Bóg wie kogo, to się z niego śmieje. Jak daje wskazówki w temacie bezpieczeństwa, w temacie ludzkiego zdrowia i życia, które narażają innych na jego utratę, na duże niebezpieczeństwo, no to się czepiam, to się czepiam, to się czepiam głupot, to się czepiam głupot lansowanych przez Zbigniewa Syca, przez mistrza Grzegorza, jego padawana, z rzeczy opowiadanych przez Dariusza Walusia, który mówił, że w sytuacji, gdzie jest odległość metra, partner go atakował z nożem, to on stwierdził, że no tu sprawa jest prosta. Jest prosta, no bo zostałby zarżnięty. Natomiast on o tym mówił w kontekście obrony, proste, łapiecie tu, kopiecie, odruchowo kopniecie go w krocze, on się oczywiście od razu poskłada i sprawa jest prosta. Czy Jarosława Rogowskiego z jego poradami dla kobiet. Także tyle. O, czy Marcin Lipka z MDS-u, też jego porady dla kobiet, tragedia, plus sporo, sporo, sporo innych tematów. Także tak, więc czy się śmieję z innych? Tak, z pewnych ludzi się śmieję. Czy się czepiam innych? Tak, z pewnych ludzi się śmieję. Natomiast wydaje mi się, że robi to jednak różnicę z kogo i dlaczego. A z kogo nigdy nie. I kogo zawsze broniłem, bo nie jednego małego żuczka, którego nigdy nie znaliście, czy to po prostu w komentarzach był atakowany, czy bezpośrednio na jakimś swoim profilu i na to przypadkiem trafiłem. Broniłem, broniłem, niezależnie od tego, jak dobrze czy jak kiepsko walczył. Tyle ode mnie, tyle ode mnie. Dla Was pod rozwagę, zrobicie z tym, co sobie chcecie. Ja o tym powiedziałem tylko dlatego, że jest to ciekawy, powiedzmy, poniekąd temat, dlatego go poruszyłem. A gdzieś on wraca, a w tym kontekście go nie omawiałem jeszcze i to tak kompleksowo. Więc dlatego jest ten materiał. Zrobicie z nim, co chcecie. O mnie sobie będziecie myśleć, co sobie chcecie. Nie mam na to wpływu, tak? Mam wpływ na to, co robię, a to, co robię, zapraszam na Facebooki, na Instagramy, tam możecie się dowiedzieć, co robię, z kim współpracuję, w jakim zakresie, co z tych współprac różnych wychodzi. Chociaż tam jest taki, powiedzmy, wierzchołek góry lodowej tak zaprezentowany. Wiele rzeczy, które się dzieją aktualnie, gdzieś swój finał Finał publiczny znajdzie dopiero później, a niektóre nigdy nie znajdą finału publicznego. Także tyle ode mnie, kochani. Wszyscy bądźcie bezpieczni zawsze. Wszyscy, absolutnie wszyscy, wszystkim Wam tego życzę. Stąd jest też moja działalność, moja misja. Dlatego, że chcę, żebyście byli bezpieczni, to się czepiam pewnych ludzi, czy ich wyśmiewam, bo moim zdaniem, a mam dość solidne podstawy do posiadania tego zdania i nie moje widzimisię, tylko właśnie moja wiedza, moje znajomości, moje umiejętności w pewnych dziedzinach, które były docenione przez ludzi, znowu to dziwnie zabrzmi, ale o których nawet nie mogę Wam powiedzieć. <laughs> Cóż. Oczywiście pewnie ściemniam, na pewno ściemniam dla lajków, jak najbardziej. I tym ja się kieruję, ale dlatego robię to, co robię. Dlatego mam podstawy, by pewne twierdzenia rzucać i to solidne podstawy, a wy podejmiecie decyzję sami, bo wasze bezpieczeństwo to jest wasza odpowiedzialność, nie moja. Bo jeśli ja tylko działam do momentu, do uświadomienia, jeśli dostałeś wiedzę ode mnie, że to czy tamto stwarza dla ciebie zagrożenie, ale masz inne zdanie na ten temat, nie mam, od tego momentu nie mam nic do tego i słowem się nie odezwę, natomiast do niektórych ludzi wracam, tak jak Zbyszek czy Grześ. Dlaczego? No, sami pchają się na wózek, że tak powiem, wchodzą na pole minowe, prowadząc działalność ustawicznie okłamując ludzi, oszukując ich, narażając na utratę zdrowia i życia. Służą za przykład. Służą za przykład, bo takich ludzi, którzy działają podobnie, jest znacznie więcej, znacznie więcej. Tylko nie są aż tak na świeczniku i nawet znam takich i widzę ich, ale się nie czepiam. Nie czepiam się, bo to by była już para w gwizdek. I tyle, moi drodzy. Także bądźcie bezpieczni zawsze, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.